Pewnego lipcowego dnia w Danii, niespełna godzinę drogi od Kopenhagi, jesteśmy w miejscu, gdzie dawniej kopenhaska bohema szukała oddechu od miejskiego tempa życia. Przechodzę obok kolorowych budek plażowych schowanych na wydmach wśród traw i dzikich róż. Tisvildeleje, nadmorski kurort z vintage klimatem blisko natury. Oglądasz właśnie drugą część filmu z Danii. Jeżeli nie udało Ci się zobaczyć jeszcze pierwszej części, to na górze zostawiam link, a tymczasem ja kontynuuję opowieść o latku w Danii. Duńskie lato. <laughs> Jakie jest duńskie lato?
Spokojne bardzo. Nie musimy się martwić o tłumy, zwłaszcza w turystycznych miejscach.
Jest nieprzewidywalne. Wiecie, to nie jest tak, że jest pewna pogoda, tak jak w Grecji, w Chorwacji, na ciepłym południu, że sobie wychodzicie z leżaczkiem i czeka na was plaża i słońce. Nie, tutaj pada, bywa zimno.
Ale ma to swoje zalety też, jakby nie patrzeć w sumie, bo możemy odpocząć od upałów.
Jeżeli tak jak my nie lubicie upałów, to możecie od nich odpocząć.
<laughs> I wejść
Czyli duńskie lato jest spokojne, nieprzewidywalne, brakuje często słońca, ale nie brakuje uśmiechu i dobrej energii.
Takiej radości, takie hygge.
Hygge. Przyjechaliśmy do naszej ostatniej ulubionej kawiarni. Ostatni raz, kiedy jesteśmy w Kopenhadze. Ostatnie cappuccino, drożdżóweczka i duńskie śniadanko. Kopenhaga jest naszym ulubionym dużym miastem w Europie i chociaż kochamy ją totalnie, to czas kończyć ten krótki city break i udać się bliżej natury, czyli to, co kochamy najmocniej. Wracamy więc do... Ale lato się zrobiło w Jutlandii, o rany, jaki tłok, pełno ludzi. My przyszliśmy na naszą ulubioną kawę i cynamonki, ale latko, czuję się, jakbym była gdzieś na południu, a jestem na północy.
Jesteśmy w Løkken, jest wcześnie rano, jest jeszcze mgła, właściwie jest lato i jest mgła, jest klimat super jesienny, typowo skandynawski, jest przepięknie. Idziemy zobaczyć klify, za mną są budki plażowe, chodźcie. Truskawki i dalej w drogę. Musicie wiedzieć, że Dania słynie z przepysznych truskawek, więc jak będziecie tutaj w sezonie, koniecznie spróbujcie. My jesteśmy w Lundstrup, jest to maleńka wioska rybacka, położona nad Morzem Północnym, bardzo klimatyczne miejsce. Polecamy Wam odwiedzić klify, kutry, zapach ryb, ale też sztuka i rzemiosło. Wiadomo, natura jest najlepszą inspiracją. Uciekamy, bo idzie burza ogólnie, ale taki potężny front burzowy. Mam nadzieję, że zdążymy też do psiaków do domu, bo siedzą same, a one się boją burzy tak samo jak ja. Jak tam?
Musiałem jeszcze jechać.
O, Marcin już nie domaga, <laughs> bo przebiegliśmy chyba z 3 kilometry plażą.
A co z moją cytrynką?
Z jaką cytrynką?
No w sklepie mam zajechać.
Aha, już nie będzie cytrynki. Jak to w Skandynawii? Pogoda dynamiczna. Zobaczcie, co wydarzyło się potem.
After two steps, I lost my balance. And that's when the colors started to change.
Tutaj od lat toczy się walka człowieka z morzem, z wiatrem, z piaskiem. Stojąca na klifie latarnia Rubjerg Knude została przeniesiona w 2019 roku o 70 metrów dalej, w głąb. Szacowano, że będzie mogła stać w tym miejscu bezpiecznie przez kolejnych 40 lat. No ale najnowsze badania wskazują, że konieczność kolejnego przeniesienia nastąpi już za 20 lat. Morze zabiera klif. Jakby co, na latarnię morską można wejść i jest to bezpłatne. Løkken słynie z tych przepięknych budek plażowych. Są one prywatne. Właściciele muszą uzyskać licencję od gminy. Nie można ich wynajmować. Czyli niestety turyści nie mogą spędzać w nich pięknych, magicznych chwil na plaży. Właściciele nie mogą też w nich spać, bo nie takie jest ich przeznaczenie. A szkoda. Budki są zwożone na plażę wiosną i zabierane jesienią, dlatego że są tutaj silne sztormy i budki mogłyby ulec zniszczeniu. Przyznać się, kto po obejrzeniu tych filmików marzy o swojej prywatnej budce plażowej. Ja jestem pierwsza.
Zobaczcie, w Danii są porozstawiane właśnie przy gospodarstwach dary natury, to co dane gospodarstwo wyprodukowało. Tutaj na przykład mamy miodki. O, ale super. Ja wkładam stówkę, a zobaczcie, tutaj są właśnie monety, jakie zaufanie, że można sobie rozmienić i zapłacić. Wkładam do środka. Jest też płyn do dezynfekcji. Przyjechaliśmy do Skagen i idziemy na przylądek Grenen. Jest to najbardziej wysunięta część Półwyspu Jutlandzkiego. To właśnie tutaj spotykają się dwa morza. Morze Północne i Morze Bałtyckie. Idziemy to zobaczyć. Ta droga jest tak masakrycznie rozjeżdżona przez te traktory, które dowożą tutaj turystów. No nie idzie się miło właśnie przez to, że te traktory po prostu wszystko orają jak na polu. I jeżeli ktoś wybiera właśnie opcję przejścia się pieszo, może być niemile zaskoczony. Szczególnie jeżeli wcześniej padało. Protip po fakcie. Mogliśmy iść plażą i tę opcję Wam polecamy. Niekoniecznie przez pola, tak jak my. Jesteśmy na przylądku Grenen. To właśnie tutaj spotykają się dwa morza, Morze Północne i Morze Bałtyckie. Z jednej strony cieśnina Skagerrak, z drugiej wody Kattegat. Te wody nie mieszają się ze sobą, dlatego że mają różną gęstość. Powstają tutaj niebezpieczne wiry morskie i dlatego nie wolno się tutaj kąpać. Ale można podziwiać. Po Grenen pojechaliśmy w jeszcze jedno super miejsce.
And it was somewhere then I started to feel Covered in chaos, in chaos. And it was somewhere
Niestety złapała nas totalna ulewa, taka jak widać te ciemne chmury oddające klimat pogody, w tle też burza. No więc ewakuowaliśmy się do domu z nadzieją na zachód słońca. Tak, tak, wiem, marzyciele. Od marzeń jednak wszystko się zaczyna i chociaż było całkowicie pochmurno, zdecydowaliśmy się pojechać na zachód słońca. Zachód słońca, którego miało nie być.
And it was somewhere then I started to feel covered in chaos, in chaos. And it was somewhere then, don't look at me.
Przyszliśmy na śniadanie w bardzo klimatyczne miejsce. To jest też taki butik z ceramiką. Zobaczcie, jakie piękne kubeczki mają. Super tutaj jest. Przyszło nasze śniadanko. Ja wybrałam skromnie rogalika. <laughs> Marcin ma typowy taki duński zestaw. Jest jajecznica z boczkiem, sery, wędliny. <laughs> Ale miejsce jest super przyjemne. Czujemy się naprawdę jak na wsi. Bardzo fajny klimat. Po śniadaniu pojechaliśmy na jedną z naszych ulubionych plaż w Jutlandii Północnej, nad Morzem Północnym. I no po prostu to jest bajka, musicie to zobaczyć sami. I tak, dobrze widzicie, na niektóre plaże można wjeżdżać samochodami. Piękne Morze Północne i ciepłe Morze Północne.